Dzień dobry, nazywam się Joanna Wachowiak i w wydawnictwie Ei System zajmuję się drukiem 3D. Dzisiaj chciałabym pokazać, jak wykorzystać długopisy 3D Banach Junior na zajęciach przedszkolnych. W pierwszym kroku pokażę, jak należy przygotować miejsce pracy. Do prowadzenia zajęć z długopisem 3D potrzebujecie długopisu 3D Banach, powerbank, do którego podłączamy długopis 3D. Przed rozpoczęciem zajęć należy zawsze pamiętać, aby sprawdzić, czy powerbank jest naładowany. Jest to niezbędne do bezprzewodowej pracy długopisu 3D. Następnie potrzebujemy filamentu. W tym wypadku jest to filament PLA, który występuje w różnych kolorach. Kart pracy zgodnych z omawianym tematem. W tym wypadku będzie to rakieta. Będziemy potrzebować również przezroczystej podkładki, która pomoże nam z łatwością odczepić później wykonany element. Jak zbudowany jest długopis 3D Banach Junior? Wyświetlacz LCD, przyciski regulujące temperaturę drukowania, przycisk regulacji podawania prędkości wysuwanego filamentu, przycisk załadowania filamentu oraz przycisk wysunięcia filamentu i ceramiczna dysza, przez którą wypływa rozgrzany filament. Gniazdo, do którego podłączamy kabel od powerbanku oraz miejsce, w który załączamy filament do rozgrzania. Przejdziemy teraz do uruchomienia długopisu 3D Banach. Długopis 3D podłączamy kablem w odpowiednim miejscu. Następnie podłączamy powerbank, który potrzebny jest do bezprzewodowej pracy z długopisem. Tymi strzałkami na wyświetlaczu przełączamy na PLA, czyli taki filament, jaki będziemy wykorzystywać. Wciskamy przycisk Play, przycisk ładowania, tak aż zapali się czerwona dioda. W tym momencie czekamy, aż długopis nagrzeje się do odpowiedniej temperatury. W tym wypadku będzie to około 170 stopni. Jeśli długopis nagrzeje się, zapali się zielona dioda. Wtedy długopis jest gotowy do pracy.
Zanim przejdziemy do wykonywania rakiety z karty pracy, którą dziś przygotowałam, chciałabym wskazać, dlaczego warto wykorzystywać długopisy 3D Banach w pracy z przedszkolakami. Dzieci znacznie bardziej angażują się w zajęcia. Uczą się współpracy rówieśniczej i cierpliwości. Poprawiają małą motorykę oraz uczą się koncentracji. Długopisy 3D doskonale stymulują wyobraźnię dzieci, dając możliwość tworzenia kształtów i obiektów. Przedszkolaki integrują się społecznie. Wspólne projekty to doskonały trening umiejętności społecznych. Praca z długopisem 3D Banach to przede wszystkim ćwiczenia rozwijające percepcję wzrokową i słuchową. Wykonam długopisem 3D Banach rakietę. Jest to karta pracy, która pochodzi z gotowego scenariusza zajęć Kosmiczna podróż przedszkolaki poznają wszechświat. Karty pracy otrzymujecie od nas w gotowym zestawie z długopisem 3D Banach. Tempo pracy długopisu należy dostosować do możliwości swoich dzieci dzięki przyciskom umożliwiającym regulację prędkości. Najpierw kolorem czarnym wykonam obrys rakiety, następnie wypełnię go innymi kolorami. Wkładamy wybrany kolor filamentu do okrągłego otworu w długopisie 3D. Ważne, aby filament był zawsze równo przycięty. Gdy filament roztopi się, wypłynie nam na dyszy ceramicznej. Warto delikatnie popchnąć filament na samym początku, aby ułatwić długopisowi pobranie filamentu. Filament musi przejść przez całą długość długopisu, dlatego na początku może to chwilę potrwać. W tym momencie długopis jest gotowy do użytkowania. Rakieta została już obrysowana. Teraz zmienię filament na kolor zielony. Wciskamy przycisk Wysuń filament. Należy pamiętać, żeby nie ciągnąć filamentu, a pozwolić na samoistne wysunięcie filamentu z długopisu 3D. Po wysunięciu czarnego filamentu wkładam wybrany przeze mnie kolor zielony.
Następnie wciskam przycisk Play i ładuję filament w odpowiedni otwór. Filament został ponownie podgrzany i rozpocznę wypełnianie rakiety kolejnym kolorem, w tym przypadku zielonym. Po uzupełnieniu model natychmiast zastyga i jest gotowy do prowadzenia dalszych zajęć lub do zabawy. Zachęcam serdecznie do skorzystania z naszej oferty długopisów Banach 3D Junior i do wykorzystania do pracy z przedszkolakami.